Enova trzysta sześćdziesiąt pięć wprowadza nową funkcjonalność, która umożliwia skuteczną obsługę zgłoszeń od sygnalistów. To ważny krok naprzód, dostosowujący system do wymogów Unii Europejskiej dotyczących ochrony osób zgłaszających naruszenia prawa. Dzięki temu mechanizmowi proces zgłaszania nieprawidłowości w organizacji staje się bardziej poufny i bezpieczny. W ramach tej funkcjonalności wyróżniamy kilka kluczowych elementów. Po pierwsze, stworzyliśmy dedykowaną rolę systemową, zwaną obsługa zgłoszeń sygnalistów. To znaczące ułatwienie dla organizacji, które wprowadzają ten mechanizm. Po drugie, dostępny jest rejestr naruszeń, który można znaleźć w menu sygnaliści, a jego lokalizacja zapewnia łatwy i szybki dostęp. Co więcej, kategorie oraz kanały zgłoszeń mogą być definiowane podczas konfiguracji programu, co pozwala na dostosowanie ich do specyficznych potrzeb danej organizacji. Kolejnym istotnym aspektem jest transparentność procesu obsługi zgłoszeń. Użytkownicy systemu mają możliwość przekazywania zgłoszeń do dalszego wyjaśnienia, co usprawnia cały proces. Co najważniejsze, system dba o ochronę danych osobowych zgłaszającego, zapewniając pełną poufność. Jakie korzyści płyną z wdrożenia mechanizmu sygnalistów? Przede wszystkim organizacje zyskują pewność zgodności z prawem U E, co jest niezwykle istotne w obecnych czasach. Ponadto zwiększa się transparentność działań, a proces zgłaszania nieprawidłowości staje się łatwiejszy zarówno dla pracowników, jak i dla zarządzających. Ochrona sygnalistów jest kluczowa, oferując bezpieczeństwo osobom, które podejmują się zgłaszania naruszeń. Organizacja tworzy środowisko sprzyjające etyce i uczciwości. Oczywiście, aby wdrożenie było skuteczne, należy zadbać o odpowiednie kroki. Najpierw ważne jest nadanie odpowiednich uprawnień operatorom systemu. Następnie konfiguracja kategorii i kanałów zgłoszeń powinna być zgodna z potrzebami firmy. Szkolenie pracowników z korzystania z tego nowego mechanizmu to kluczowy element, który zapewni zrozumienie oraz efektywne wykorzystanie systemu. Regularne monitorowanie i analiza zgłoszeń to kolejne aspekty, które pomogą w utrzymaniu sprawności i skuteczności tego procesu. Wdrożenie funkcjonalności sygnalistów w Enova trzysta sześćdziesiąt pięć duży krok w stronę zwiększenia bezpieczeństwa oraz etyki w organizacji. Nie zapominajmy jednak, że w tej skomplikowanej tematyce warto konsultować się z doświadczonymi specjalistami. Firma neoSmart oferuje odpowiednie wsparcie, które pozwoli Państwu skutecznie zaimplementować ten mechanizm zgodnie z obowiązującymi regulacjami i najlepszymi praktykami. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.